Iż wyraża jednocześnie zgodę na przetwarzanie swoich danych osobowych. Stwierdzam, że zgodnie z listą obecności w obradach uczestniczy dwudziestu jeden radnych, ale widzę, że, że jeszcze jeden radny do nas dołączył, wobec tego dwudziestu dwóch radnych, co wobec aktualnego składu Rady wynoszącego dwadzieścia trzy osoby stanowi kworum pozwalające na podejmowanie prawomocnych uchwał. Serdecznie witam Państwa radnych, zarząd powiatu, pracowników starostwa i wszystkich obecnych na dzisiejszych obradach. W związku z powyższym przechodzimy do przyjęcia porządku obrad. Czy do proponowanego porządku obrad Państwo radni, zarząd powiatu zgłaszają uwagi lub wnioski? Nie widzę, ale poczekajmy jeszcze chwilę, żeby kolega Walesic mógł się zalogować, żebyśmy uczestniczył w obradach.
Co akustyka jest zła, bo głos się tak roznosi, że...
Już mamy prawie pełny skład. Jeszcze raz zapytam, czy są jakieś uwagi do punktu porządku obrad? Nie widzę, w związku z tym przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem proponowanego porządku obrad? Proszę podnieść rękę, wcisnąć przycisk. Kto jest przeciw, proszę podnieść rękę, wcisnąć przycisk. I kto wstrzymał się od głosu, proszę podnieść rękę, wcisnąć przycisk. Stwierdzam, że porządek obrad został przyjęty jednogłośnie. Zamykam punkt drugi, przechodzę do realizacji punktu trzeciego. To jest podjęcia uchwały w sprawie zmiany uchwały numer czterdzieści siedem łamane na trzysta dziewięć łamane na dwa tysiące dziesięć Rady Powiatu w Ostrowcu Świętokrzyskim w sprawie zmiany uchwały numer trzydzieści trzy łamane na sto dziewięćdziesiąt siedem łamane na zero dziewięć Rady Powiatu w Ostrowcu Świętokrzyskim z dnia dwudziestego drugiego kwietnia dwa tysiące dziewiątego roku w sprawie ustalenia regulaminu wynagradzania nauczycieli zatrudnionych w szkołach i placówkach oświatowych prowadzonych przez Powiat Ostrowiecki. Projekt uchwały był przedmiotem obrad Komisji Oświaty i Kultury i proszę przewodniczącego komisji Dariusza Czuplińskiego o przedstawienie stanowiska komisji w zakresie uchwał z punktu trzeciego i czwartego porządku obrad.
Panie Przewodniczący, Panie Starosto, Państwo Radni. Komisja Oświaty i Kultury Powiatu Ostrowieckiego na swoim posiedzeniu w dniu dzisiejszym pozytywnie zaopiniowała punkt trzeci i punkt czwarty w sprawie podjęcia uchwał dotyczących zmian, z tym, że w punkcie trzecim jednogłośnie, w punkcie czwartym jedna osoba była przeciw. Dziękuję.
Dziękuję. Otwieram dyskusję, czy w sprawie projektu uchwały ktoś chce zabrać głos.
Nie widzę. W związku z tym przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem proponowanego projektu uchwały, proszę podnieść rękę, wcisnąć przycisk. Kto jest przeciw, proszę podnieść rękę, wcisnąć przycisk. I kto wstrzymuje się od głosu, proszę podnieść rękę, wcisnąć przycisk. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Zamykam punkt trzeci, przechodzę do realizacji punktu czwartego dzisiejszego porządku obrad. To jest podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały numer pięćdziesiąt sześć łamane na trzysta sześćdziesiąt jeden łamane na dwa tysiące osiemnaście Rady Powiatu Ostrowieckiego z dnia dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące osiemnastego roku w sprawie tygodniowego obowiązkowego wymiaru godzin zajęć niektórych nauczycieli oraz obniżenia tygodniowego obowiązkowego wymiaru godzin zajęć niektórych nauczycieli w szkołach i placówkach oświatowych, dla których organem prowadzącym jest Powiat Ostrowiecki. Opinia Komisji Oświaty i Kultury w sprawie projektu została już radnym przedstawiona. Otwieram dyskusję. Pani starosta, proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Państwo Radni, dzisiaj został przedstawiony Państwu projekt uchwały taki, jaki Państwo macie. Nie wykluczam, że w miesiącu październiku zwrócę się do Państwa o obniżenie tego pensum. W tej chwili wyliczamy, ile by kosztowało jedna czy dwie godziny, a więc powrót do takiego, jakie było, bo ta zmiana ustawy jest niekorzystna dla nauczycieli zawodów. Ja długo z nimi rozmawiałam, wiem, w czym są różnice. Natomiast w tej chwili przedstawiamy ten projekt uchwały, żeby mógł on obowiązywać od pierwszego września jakoś wyjściowe, natomiast być może we wrześniu do Państwa się z troszeczkę inną propozycją zwrócę. Tym bardziej, że mamy policzone skutki podwyżek, które nas dotkną i czekam, jaką wysokość subwencji dostanie powiat. W naszym wypadku jest to w tej chwili ponad jeden milion dwieście tysięcy złotych do końca roku. Takie były skutki podwyżek. W kraju, jeżeli mają one wynieść dwa miliony, dwa miliardy dziewięćset milionów, a jest zabezpieczony jeden miliard, więc sama jestem ciekawa, jaka wysokość subwencji, jaką wysokość subwencji dostaniemy i prosiłabym o przyjęcie w tej chwili tej uchwały w zaproponowanej wersji.
Czy ktoś z Państwa jeszcze chce zabrać głos? Proszę, pan radny Duda.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Pani Starosto. Wiadomo, że wysokość subwencji zależy od tego również, jak dyrektorzy naliczają w szkołach. Tą wysokość subwencji każdy dyrektor w szkole nalicza dla swojej własnej szkoły tą subwencję. Zdarza się tak, że dyrektorzy tą subwencję naliczą źle. Wtedy powiat musi zwrócić część tej subwencji. Takie wypadki się zdarzały, bo rozmawiamy o subwencji. Jakie jest prawdopodobieństwo? Trudno określić, jakie prawdopodobieństwo jest w tej chwili, jak dyrektorzy to obliczyli, ale przy tej okazji ja po prostu mam pytanie. Jeżeli dyrektor źle tą subwencję naliczy, to znaczy powiat zwraca czasami setki tysięcy złotych, to czy w jakiś sposób konsekwencje są wyciągane wobec tego dyrektora, czy po prostu tak sobie to przechodzi? Dziękuję.
Dziękuję. Pan radny Proksa jeszcze chyba, z tego co widziałem.
Jest. Ja będę głosował przeciw w związku z moją sytuacją, że tak powiem, polityczną, ponieważ jesteśmy w sporze z rządem właśnie o zapis ten o szkolnictwie zawodowym. On jest rzeczywiście krzywdzący i jeżeli samorząd może podjąć taką decyzję, bo jest ta definicja do, no ale to są pieniądze i jeżeli się uda, to będę z tego szczerze zadowolony, będzie to pozytywny przykład, chociaż mówię, że walczymy o to, żeby to było w ustawie naprawione, bo przypuszczamy, że to jest jakieś, jakieś nieporozumienie po prostu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pani starosta.
Panie Przewodniczący, Państwo Radni, odpowiadając może tak od Pana Radnego Proksy zacznę, cieszę się, bo mnie też się nie podobają takie zapisy, przerzucanie tego na samorząd. Jak mówiłam, zaczynamy od tej, od tych dwudziestu godzin. Ja sądzę, że w październiku moglibyśmy uhonorować tych nauczycieli zawodu. Zresztą jest to też określona specyfika pracy do tej pory, byli tak samo traktowani, czyli osiemnaście godzin pensum. Także dziękuję za ten głos. Myślę, że w październiku wrócimy do rozmowy. Odpowiadając na pytanie radnego Dudy, oczywiście każdy ponosi odpowiedzialność za swoją pracę. Nie przypominam sobie, że w ciągu ostatnich dziewięciu miesięcy, kiedy sprawuję funkcję starosty, byśmy zwracali jakąkolwiek subwencję, ale mogę tu uspokoić, ja wyciągam konsekwencje do samego końca. Owszem, będziemy zwracać subwencje za lata wcześniejsze. I tutaj już nie mam do kogo wyciągnąć konsekwencji. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa jeszcze chce zabrać głos?
Nie widzę, w związku z tym przystępujemy do głosowania projektu uchwały. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem proponowanego projektu uchwały, proszę podnieść rękę i wcisnąć przycisk. Kto jest przeciw, proszę podnieść rękę i wcisnąć przycisk. I kto wstrzymał się od głosu, proszę podnieść rękę i wcisnąć przycisk.
Tak się wstrzymał, jeden przeciw.
Musimy obliczyć. Sprawdzić ten.
No zobaczymy, jeszcze nie wiem.
Stwierdzam, że uchwała została przyjęta przy dziewiętnastu głosach za, jednym przeciw i dwóch głosach wstrzymujących się. Zamykam punkt czwarty, przechodzę do realizacji punktu piątego porządku obrad. To jest podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie powiatu ostrowieckiego na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Projekt uchwały był przedmiotem obrad Komisji Budżetu i Finansów. Proszę przewodniczącego komisji, pana Dariusza Wierzbińskiego, o przedstawienie stanowiska komisji w zakresie uchwał z punktów piątego, szóstego i siódmego dzisiejszego porządku obrad.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Komisja Budżetu i Finansów pozytywnie zaopiniowała jednogłośnie punkty piąty, szósty i siódmy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Czy w sprawie projektu uchwały ktoś chce zabrać głos? Nie widzę. W związku z tym przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem proponowanego projektu uchwały, proszę podnieść rękę i wcisnąć przycisk. Kto jest przeciw, proszę podnieść rękę i wcisnąć przycisk. I kto wstrzymał się od głosu, proszę podnieść rękę i wcisnąć przycisk. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Zamykam punkt piąty, przechodzę, przechodzę do realizacji punktu szóstego porządku obrad, to jest podjęcia uchwały w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej powiatu ostrowieckiego na lata dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące trzydziestego trzeciego. Opinia Komisji Budżetu i Finansów w sprawie projektu uchwały została już radnym przedstawiona. Czy w sprawie projektu uchwały ktoś chce zabrać głos? Nie widzę, w związku z tym przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem proponowanego projektu uchwały, proszę podnieść rękę, wcisnąć przycisk. Kto jest przeciw, proszę podnieść rękę, wcisnąć przycisk. I kto wstrzymał się od głosu, proszę podnieść rękę, wcisnąć przycisk.
Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Zamykam punkt szósty i przechodzę do realizacji punktu siódmego porządku obrad. To jest podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie umowy o świadczenie usług w zakresie publicznego transportu zbiorowego w, powi- w powiatowych przewozach pasażerskich, dla których organizatorem jest powiat ostrowiecki. Projekt uchwały był przedmiotem obrad Komisji Budżetu i Finansów oraz Komisji Rozwoju Powiatu, Infrastruktury i Ochrony Środowiska. Stanowisko Komisji Budżetu i Finansów w sprawie projektu uchwały zostało radnym przedstawione, a teraz proszę przewodniczącego Komisji Rozwoju o przedstawienie stanowiska w tej sprawie.
Panie Przewodniczący, Pani Starosto, Szanowna Rado. Komisja Rozwoju Powiatu, Infrastruktury i Ochrony Środowiska na swoim posiedzeniu jednogłośnie przyjęła projekt wyżej proponowanej uchwały. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Czy w sprawie projektu uchwały ktoś chce zabrać głos? Nie widzę, w związku z tym przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem proponowanego projektu uchwały, proszę podnieść rękę i wcisnąć przycisk. Kto jest przeciw, proszę podnieść rękę i wcisnąć przycisk. I kto wstrzymał się od głosu, proszę podnieść rękę i wcisnąć przycisk. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Zamykam punkt siódmy, przechodzę do realizacji punktu ósmego. To jest zakończenie sesji. W związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam nadzwyczajną sesję Rady Powiatu Ostrowieckiego w dniu dziewiątego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Dziękuję bardzo.